Dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie pranka, bo z tego co zauważyłem, uwielbiacie, gdy robię pranki na całym składzie, więc rączki mi się już zacierają za kamerką oczywiście Karinka, bo to jest...
Czyli znowu jestem wtajemniczona.
E, tak, Karinka znowu jest wtajemniczona, bo to jest mój ulubiony pomocnik do znęcania się nad ludźmi.
O Jezu, jak ja czuję się wyróżniona, ojej.
E, no tak, czujesz się wyróżniona, bo lubisz się znęcać nad ludźmi, tak?
Bardzo. To ty lubisz, a ja ci w tym pomagam.
To też lubisz to. to.
Nie, a ja po prostu ci pomagam.
W każdym razie w dzisiejszym odcinku będziemy się no, troszeczkę znęcać nad ludźmi z całego składu, bo w dzisiejszym odcinku powiem im, że już nie traktuję ich jako kolegów, przyjaciół, tylko jako pracowników i mają wykonywać moje polecenia, albo wylatują z kanału, zostaną po prostu zwolnieni ze służby obowiązku nagrywania na YouTubie i zobaczymy po prostu ich reakcję. Także w dzisiejszym odcinku przez calutki, calutki dzień będę mega, ultra perfidny, chamski, niemiły, bezczelny. Jakie są jeszcze synonimy do, do tego typu sformułowań?
No będziesz po prostu terrorystą, będziesz ich terroryzował.
Tak, dokładnie, będę, będę terrorystą, więc jeżeli ty, tak dokładnie do ciebie mówię, jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz tutaj na moim paluszku, kliknij tam na dole i dąż do naszego kanału, bo jesteśmy aktualnie najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce w sumie już od ilu?
No długo, tak.
Pięciu miesięcy. Już od pięciu miesięcy jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce. Niewiele brakuje nam do miliona subskrypcji, także mam nadzieję, że zasubskrybujesz ten kanał. A my cóż, powinniśmy zacząć odcinek i w dzisiejszym odcinku porobimy sobie również zdjęcia, bo mam zamiar no, zostać fotografem, także będziecie mogli zobaczyć, jakie, jakie prace tutaj wykonałem. W każdym razie oczywiście nie będę miły w stosunku do nich, jak będę robić im te zdjęcia, będę mówić, że są beznadziejni.
A dla mnie?
E, czy tobie będę robić zdjęcia?
Czy dla mnie będziesz miły?
A muszę?
No chyba też nie, bo wtedy wyjdzie wszystko.
No chyba, chyba nie mogę być miły dla ciebie, więc też muszę być chamski.
No i tak, i tak rzadko jesteś, więc...
<laughs> Także cóż, zapraszam Państwa do oglądania.
Zobaczcie, jakiego mam ładnego case'a. Podoba ci się?
Cie, nie.
Jak nie?
No jest obrzydliwy.
Jest z mojej osobistej kolekcji. Karina pochwala. Model Youngsters Wear.
O kurczaki.
O co ci chodzi? Bardzo ładne.
O nic mi nie chodzi, po prostu...
No twoje rzeczy są wieśniackie, po jednym praniu do wyrzucenia.
Że słucham?
Jakieś y, resorty mi.
Że słucham po jednym praniu?
No co, ty krytykujesz mnie, to ja krytykuję ciebie.
Ale kłamiesz, ty perfidnie kłamiesz.
Nie, nie kłamię.
Ja mogę wyrazić opinię, że mi się to nie podoba, a ty kłamiesz w tym momencie.
Ale mi też się nie podoba, tak jak mówisz do mnie w tym momencie. Dlatego...
Dlatego nie reklamuj tego na moim kanale. Dobrze, proszę tutaj trzymać kamerę i, i podążać za mną. Adam, mogę cię poprosić na chwilę słówko?
Co tam?
Dredziarz, zostań, ciebie nie prosiłem. Eee, posłuchaj, trzeba posprzątać mój pokój.
A to z jakiej racji ja mam to posprzątać?
Takie, że jesteś moim pracownikiem i prosiłbym ciebie, żebyś posprzątał mój pokój.
Aha, no ale dlaczego ty się zachowujesz? Przecież to jest twój pokój, to dlaczego? Z jakiej racji mam go sprzątać?
Ale ty jesteś moim pracownikiem, więc stwierdziłem, że...
No ale nie jestem do tego, żeby tutaj sprzątać przecież.
Od dzisiaj jesteś do tego, żeby sprzątać.
Aha, to dzisiaj jestem do sprzątania.
Eee, tak, od dzisiaj, od dzisiaj jesteś do sprzątania, także prosiłbym ciebie, żebyś posprzątał mój pokój.
Mi zabronił, mi zabronił sprzątać tam, więc ja też się muszę...
Eee, chodź.
No powiedział, że mam tam nie sprzątać.
Po prostu proszę cię, żebyś to zrobił, tak?
To mogę wziąć do pomocy chociaż sobie wartość?
Nie, nie możesz, bo prosiłem ciebie, żebyś to zrobił.
Nie rozumiem, nie wiem dlaczego.
Idź ponagrywać kolegę z tutaj swojego z pracy i tyle.
O co chodzi? Czemu jest?
No nie wiem, mi też zabronił sprzątać, kazał mi trzymać kamerę.
Aha, i to będzie jako odcinek.
Nie dyskutujcie, tylko proszę iść.
Dobra, dobra, no okej, to idę, idę.
No idziemy, idziemy, no.
To co mam tam zrobić? Odkurzyć, pozmywać wszystko, tak? Wszystko ma być pozmywane, odkurzone.
Co Zmywane, tam nie masz co zmywać, po prostu idziesz i czyścisz mi pokój, tak? Chcę, żeby było czysto, bo jest brudno. Ona nie posprzątała, ona nie musi sprzątać, bo ona nagrywa dzisiaj, więc ty masz posprzątać, proszę bardzo.
No ale co mu odpieprzyło? O co chodzi z tym? Że ja mam tutaj sprzątać i tego w ogóle nie rozumiem.
No,
Czemu?
powiedział mi, że ja mam trzymać kamerę i mam się go słuchać i nic nie robić.
Jeszcze to jego zwracanie się mówi, idź z kolegą tutaj, nagrywaj kolegę jak sprząta.
No wiesz, że on ma swoje humorki jakieś ten, no może to, to co, może do, to coś, do, do czegoś to ma służyć, tak?
Pracownika. Aha.
No, no nie wiem.
No tak, no to czyli my teraz mamy służyć do tego, żeby sprzątać ten dom. Nie, ja tego nie rozumiem, nie?
Mm.
To, to mnie w tym momencie przerosło, nie, nie wiem.
No dobra, no, no lepiej posprzątaj, żeby nie było później jakichś problemów większych.
Dobra, posprzątam już po prostu, żeby się odczepił i tyle. Nie, to, to jest żałosne naprawdę. Dla mnie to jest żałosne. Jeszcze taki tu jest syf, a ja tu mam sprzątać.
No do czyścioszków nie należymy.
Co? To wszystko jest ogarnięte, nie?
No tak.
Pięknie.
Posprzątane?
No jest posprzątane, no jeszcze, jeszcze mogę coś ogarnąć jak trzeba.
E, aktualnie to mi wystarczy. E, tutaj proszę jeszcze poprawić łóżko i będzie ok. No i cóż, Karinka, chodź, nie nagrywaj go już. E, wykonał swoją pracę, także wydaje mi się.
Lecimy?
Chociaż tu mógłbyś jeszcze pozmywać, bo, bo jest brudno, także...
To idę pościelę szybko.
Nie potknij się, tak? Nie potknij.
Dobra.
Ile ta świnia już waży?
No z dwadzieścia kilo na pewno.
Ile?
Z dwadzieścia kilo?
dwadzieścia kilo?
Mhm. No ja już nie jestem w stanie jej podnieść.
Serio? Daj, ja ją podniosę. Czy nie przerywać jej?
Nie, no nie wolno przerywać jak je.
Dlaczego?
No bo je, ja też muszę zjeść.
A ty ile ważysz? Więc niż świnia. <laughs> Co jest?
A jaki masz plan na dredziarza? Bo on jest taki, wiesz, nieugięty.
No nieugięty, no normalnie się nie ugnie pod y, groźbą moich słów, ale już pod groźbą prawników się ugnie.
Myślisz?
Myślę, że na pewno. Wiesz, jakie są kary umowne? Wiesz, jakie są kary umowne, Karinka. Bo sam ci je wpisałem na umowę. Wiesz, biznes biznesem, ale miłość miłością. Biznes is biznes, Karinka. Także doskonale wiesz, jakie są konsekwencje tego, więc, więc chyba się ugnie, czy nie?
Myślisz? Zobaczymy. On jest, on jest twardy, on jest twardy.
Chyba że chcesz sobie całe życie spieprzyć. Nie aż tak.
On jeszcze by z tobą wynegocjonował inne warunki.
Wynegocjuję?
Wynegocjował.
Nie wynegocjuję. To co, zaczynamy? Dzwonić po prawnika?
Tak, tylko ja muszę szybciutko zabrać talerzyk śwince, bo zaraz go zbiję.
Szybciej, szybciej! Nie no, tak to mnie tylko po prostu ośmieszysz, jak śmiecia!
Dawaj, dawaj. Ale nie, nie tak, nie tak, poczekaj.
Przestań, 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 w tym momencie przestań.
Te, teraz zobacz.
Chcesz mnie ośmieszyć? Chcesz mnie na tej gali ośmieszyć? Co?
Ale nie denerwuj się, on teraz pewnie zobaczył tylko kamerę i dlatego się wygłupia. Tak to na poważnie robił przed chwilą. Zobacz, jaki jest spocony cały i zmachany.
A mnie to nie obchodzi, że on jest spocony. Chcę mnie po prostu ośmieszyć na gali. Swojego pracodawcę chcesz ośmieszyć na gali. No jesteś niepoważny.
Szmaciarzu, nienormalny jesteś, na mnie ludzi nasyłasz?
A to... Weź, weźcie go złapcie.
Chory jesteś? To zostaw, weź odejdź, Adam, nie denerwuj mnie, ja chcę z nim porozmawiać.
Dredziarz, poczekaj, poczekaj, no ale o co chodzi? Ale o co chodzi? Ale o...
Na mnie ludzi nasyłasz, nazywasz się przyjacielem jakimkolwiek?
Dobra.
Przyjacielem?
Czy kim? Nawet nie kolegą, śmieciem, śmietnikiem najgorszym. Prawnicy, żeby do mnie wydzwaniali?
No ale...
Karinka, wiesz coś o tym?
Ja nic nie
Ale to jest twój szef,
To?
wiem.
ale to jest twój...
Jaki szef?
No to jest twój szef,
Żaden szef,
Nie dotykaj mnie.
no.
nawet szef się by tak nie
Przecież...
Nie dotykaj mnie.
zachował.
Ale...
Ty jesteś moim pachołem, nie rozumiesz tego?
Nawet... Ty jesteś pachołem najgorszym! Jesteś śmieciem, nie, nie nazywaj się człowiekiem!
Dredziarz, uspokój, uspokój się, uspokój się, uspokój się, dredziarz.
Nie jesteś człowiekiem, jesteś potworem!
Dredziarz, uspokój się.
Jesteś pachołem, w tym momencie masz iść pisać trzy piosenki.
Prawników? Pachołem? Żałosne to jest, co robisz!
Rozumiesz? Rozumiesz?
Tak się nawet człowiek nie zachowuje.
Dobra, dredziarz, wyko wyko wykonuj polecenia, dredziarz.
Ohydny jesteś, śmierdzący, najgorszy, okrutny, brudny, najgorszy pracownik. Wy...
I do domu.
Dredziarz, uspokój się, naprawdę idź, idź wykonuj polecenia, no to jest twój szef, więc powinieneś
Już! Piosenki pisać.
Wykonuj polecenie. No to ty może będziesz
wykonywać.
Mam? Mam
wykonywał
No ja właśnie
zadzwonić?
polecenie.
wykonuję, no staram
No to wykonuj
Mam, mam, mam
się.
dalej.
zadzwonić? Chcesz karę?
Dzwoń, dzwoń.
Dobrze.
Dobrze, idź. Piosenki?
No to się może źle, źle skończyć, naprawdę.
Piszesz to czy nie? Ostatnia szansa, bo dzwonię, o, przysięgam ci, dredziarz. Chcesz mieć spieprzone życie?
Chcesz mnie zasz zaszantażować?
Ale chcesz mieć spieprzone życie?
Przez twoje rządy, bo się poczułeś?
Ale chcesz mieć spieprzone życie?
Czujesz się lepszy?
Chcesz mieć spieprzone życie?
Nie jesteś lepszy.
Chcesz mieć spieprzone życie? Podpisałeś to podpisałeś. Masz się słuchać.
Żałuję tego dnia! W każdym razie napiszę te piosenki, ale bo lubię muzykę i do tego mnie zmuszasz, ale nie chcę mieć z tobą nic, nic wspólnego. Jesteś najgorszą gnidą, najgorszym, brudnym menelem, szefem, jaki schodzi po tej ziemi i możesz sobie rozkazywać.
Dobra, dobra, odpuść dredziarz, odpuść.
Ja nie chcę brać w tym udziału. Jesteś najgorszym szefem, jakiego znam.
Dobrze. Szybciej, szybciej, szybciej! Zapieprzać. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. To jest tarczowanie? Ciebie kobieta pobiła.
Żałosne!
Chcesz się potarczować?
Ćwiczyć.
No ja ćwiczę, ale mi przeszkadzasz, łazisz i nagrywasz i ten.
Chodź, ćwicz. Dobra, chodź, ćwicz, chociaż trochę zobaczą widzowie, że się starasz naprawdę.
A ty jak trzymasz tą kamerę?
No prosto!
Umiesz trzymać tą kamerę? Nie trzymasz prosto.
Umiem. Co się czepiasz znowu?
Nie, nie umiesz trzymać prosto. Ćwiczyć! Kazałem przerwać? Nie śmiej się.
Dobra, chodź Mariusz, ćwicz.
Nienormalny, nienormalny.
Chodź Mariusz, chodź.
Dobra, weź Lizusie, że się zamknij.
No jaki litusie, no to jest nasz szef, no to musimy wykonywać, tak?
Ćwicz.
Jego polecenia.
Bo zaraz zadzwonię poprawnika do ciebie. Dredziarz już poszedł, po, poszedł pisać pioseneczki, poszedł pisać pioseneczki, poszedł.
Ale za co, za co? No dobrze poszedł, ale za co, jak ja ćwiczę? Ty nie widzisz, ślepy jesteś?
No to ćwicz.
Zaraz będę ćwiczył, zaraz, bo
Ćwicz.
Musimy sobie zapracować na coś.
teraz przerwę mam i idę się napić.
Dobra, to co mamy robić teraz? Też mamy dalej trenować? Oni, oni nie rozumieją, ja, ja rozumiem, bo my musimy sobie zapracować na tej chemii, ja to, ja to rozumiem.
Jesteś na skraju, na granicy, rozumiesz? Na granicy.
Weź się odwal, napić się muszę, co mam nie...
Na granicy, jesteście wszyscy tutaj na granicy.
Ale co, może mam nie pić jeszcze, tak? I nie jeść może jeszcze.
Nie napiszę tych piosenek.
Że słucham?
Nie napiszę tych piosenek. No nie, poproś.
Dredziarz, no ogarnij się już lepiej.
No co? Co, sobie rozkazy wydawać?
No ale...
Masz mnie poprosić.
Dobra, dredziarz, weź już się zamknij.
Dzwonię do prawnika w tym momencie.
No nie zamknę się. No dzwoń, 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 wszystko jest na kamerach, jak się zachowujesz, wszystko jest pokazane, ludzie zweryfikują, jaki jesteś naprawdę. Żałuję tej umowy i żałuję, że cię poznałem, nie jesteś nawet kolegą, jesteś śmieciem, najgorszym śmietnikiem, idź stąd, nie chcę na ciebie patrzeć. Dobrze, że się schował.
I co, piszesz tę piosenkę?
No już piszę, nie chce mi się kłócić, piszę coś na jego poziomie, bo przecież on jest jakiś, nie wiem, niepoważny chyba, nie? I w sumie przerwę na chwilę pisanie tego tekstu, powie, powiedz mi, Karinka, on też cię tak traktuje, tak?
Mhm.
Czy nie? Traktuje cię tak czasami w taki sposób?
No tak, no, no, no zdarza mu się.
Ale tak prywatnie, nie tak to, co widzimy na, na co dzień, tylko tak y, prywatnie.
No tak, no, no zdarza mu się, jest taki sam wobec mnie, jak teraz wobec was.
Tak? A często się to zdarza? Jego takie zachowanie?
No dosyć, dosyć często, no.
Ale to się musi skończyć. Nie traktuje nas jak ludzi, tylko traktuje nas y, jako osoby, które po prostu y, robią mu hajs. I tylko tyle.
No wiem właśnie, tak, tak nie powinno być.
Y, dlatego tak nie powinno być, bo tak się nawet nie zachowuje żaden pracodawca. Także zero ludzkich odruchów, naprawdę. Ja kończę ten tekst, zaraz y, skończę to pisać, napiszę coś mu, żeby miał...
No ale on tam chciał te trzy piosenki, to lepiej, żebyś zrobił trzy, bo będzie później jeszcze dym.
Zro zrobię jak zrobię, zrobię to w swoim tempie. Jeśli chcę, żebym mu napisał piosenki, y, to już mu napiszę.
Dobra, raz, dwa, trzy, wychodzimy, e, lecimy robić zdjęcia, także dredziarz, pakujemy się, ładnie się ubierz, bo mają być profesjonalne zdjęcia, ja robię dzisiaj profesjonalne zdjęcia wam, e, także proszę
Zdjęcia?
No, no to musisz się przebrać, e, jeśli chcesz profesjonalne zdjęcie, to musisz się przebrać.
się ubrać. Ale Ja nie będę mieć robionych zdjęć dla mnie.
Co? Nadrabiasz, nadrabiasz
To wy macie wyglądać dobrze, ja nie muszę wyglądać dobrze. Zresztą ja nadra nadrabiam swoim urokiem osobistym, to wy nie macie uroku osobistego charakteru, nie macie nic.
Aha! Aha! Okej! Okej, okej, tak.
Jesteście bez, bezbarwni.
Bezbarwni. Już? No i idź za nim, idź. Nagrywaj go, ponagrywaj go jeszcze trochę, niech ludzie zobaczą, jak się zachowuje. Idź tam za nim, ponagrywaj go jeszcze troszeczkę.
Jesteście gotowi? Ty chyba, ty chyba na zdjęcia, na zdjęcia.
Na co? Na przygodę?
Żadnej przygody nie będzie. Jak ty w ogóle się ubrałeś, dredziarz? Jak obszczy mur.
Zrób te zdjęcia!
Ładnie?
Ty się ubrałeś jak niewyżyty szesnastolatek.
A, czyli ładnie.
O, nawet banana wziął ze sobą.
Czyli dobrze. Tak, bananka, bo trzeba się zdrowo, zdrowo odżywiać się trzeba.
Ja rzuć mu tym bananem w twarz. W twarz mu.
Dobrze, pakować się do auta, jedziemy na zdjęcia. W tym momencie moje ciężko zarobione pieniądze na wasze utrzymanie tak naprawdę i robienie wam zdjęć, bo, bo byście do niczego nie doszli, gdyby nie ja. Chyba zdajecie sobie z tego sprawę.
No tak, zdajemy sobie z tego sprawę, to jest prawda.
Tak, tak, no zdechłbym na krawężniku, nie?
No, leżałbyś nieprzytomny.
No ale, ale staramy się, żeby zapracować,
Leż, leżałbym
Leżałbyś nieprzytomny.
zapracować sobie
jak trup.
Także proszę, jak trup, proszę do auta.
Już nie, nie miałbym sensu życia, nie?
No nie miałbyś.
Straciłbym wszystko.
Byś, jest, jesteś mniej wystarczalny niż ta świnia, bo ta świnia przynajmniej coś po, pogrzbera w ziemi i wyjmie jedzenie, a ty znikąd byś tego jedzenia.
I ci przyniesie do talerza, żebyś mógł dalej konsumować.
No. Już. Okej, przyjechaliśmy pod Sony, bo niestety oni są tak beznadziejni, że nie potrafią sobie sami zrobić zdjęć.
Tam jest pizzeria, pójdziemy?
Eee, także...
Ty będziesz robił, a kto ma robić?
No oczywiście.
Trzymasz kamerę, jesteś kamerzysta, no to rób zdjęcia. Co ty myślałeś?
Oczywiście, że będę robić zdjęcia. Oczywiście, że będę robić zdjęcia, bo ty do niczego się nie nadajesz. Tak naprawdę...
Idę kupić wegetariańską karmę.
Żałuję, że cię zatrudniłem.
No ty będziesz mi robił zdjęcia, no ty myślisz, że ja tobie będę robił?
Szczerze, żałuję, że cię zatrudniłem. Takiego robola najgorszego.
Ty mi, nie ja tobie.
Ty, robolu.
Ale ja ci mogę porobić.
Ja wiem, że możesz porobić, ale nie wiem, czy się do tego nadajesz. Potem sprawdzimy twoje predyspozycje.
Urodzony, to mam we krwi, we krwi.
Nie, już jesteś tak śmieszny i tak żałosny, że aż się śmieję się.
Dobra, Robolu, idź, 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 Robolu.
Ja już się z ciebie śmieję. Okej. No idę, idę, idę.
Idź, Robolu.
No a co, wy za mną nie idziecie?
Robol będzie mi mówić, co ja mam. Ty idziesz za mną co najwyżej.
To zapraszam.
Kluczyki masz sklerotyku?
Słucham? Ale to jest twój obowiązek, żeby wziąć kluczyki.
Kluczyki wziąłeś?
Ty jesteś moim robolem. Robolu najgorszy. Dobra, jak ty w ogóle się ubrałeś na te zdjęcia?
Dobrze nałożyłeś tą aureolkę?
Ja kupiłem drogi, drogi aparat.
Nie, to mi zależy, żeby jakościowo filmy wychodziły dobrze, dlatego się pytam, czy dobrze to
Załóż to. Załóż ją.
Kupiłem drogi aparat.
założyłeś. No i dobrze, że kupiłeś.
No...
Przetarłeś go chociaż?
Oczywiście, że przetarłem, ale ty się nie pytaj mnie.
No.
Miałeś jakoś wyglądać na te zdjęcia.
To się pytam.
A wyglądasz jak totalny menel.
No to wyglądam normalnie, to ty wyglądasz źle jak kleja.
Wyglądasz jak menel.
Pokaż, nagraj swoje buty, nagraj swoje
Dobra,
No i
buty,
przyczepiasz się cały dzień.
co?
nagraj swoje... Pa, słoma z butów wystaje. Słoma z butów wystaje. W ogóle po co ja ci to noszę?
Weź.
Sam sobie to noś, nie będę tego nosił.
Nie no, zero wdzięczności, zero wdzięczności.
Daj spokój, ja stąd...
Nowo kupiony sprzęt, dobra, podniosę to naprawdę, bo to jest zero, zero kultury.
Ja też idę do auta, bo mi zimno.
Oni są niewdzięczni.
Są niewdzięczni, oni nie wiedzą, bo oni myślą, że mają wszystko tak, a to trzeba sobie zapracować, tak jednak.
No i to jest prawdziwy pracownik. Pracownik miesiąca.
No, dobra, to idziemy robić fotki?
Tak, idziemy robić fotki. Tobie zrobię najlepsze, bo jesteś pracownikiem miesiąca, a im zrobię średnie.
Ja tego nie robię, żebyś mi się odwdzięczał, tylko po prostu chcę też dać coś od siebie, nie?
Dobra, y, trzeba zrobić zdjęcia. Ja nie rozumiem w ogóle, co oni robią. Stań w rządku, tak. Y, kto chce iść pierwszy?
Ja.
Ty byłeś pracownikiem y, miesiąca, więc y, ty y, idziesz pierwszy na zdjęcia.
A nie ja? Jak nie ja?
Nie, ty, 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 zastanawiam się.
Za mało sprzątałaś i gotowałaś.
Ty, ty powiedzmy, że, że druga jesteś. Zastanawiam się, obydwoje jesteście beznadziejni.
Ty jesteś beznadziejny.
Tak, tak jak ty?
Albo w ogóle nie będziecie mieć zdjęć.
W
O.
Dobra, okej, spoko.
ogóle...
Siema, trzymaj się sam.
Cześć.
Idę na Warszawkę. Ciekawe, jak sobie poradzisz beze mnie.
Adwokat sobie z tą poradzi.
On nie chce wziąć pały od niego.
O to da, da się?
No tak.
Dobrze, robimy zdjęcia. No i cóż, no proszę się ustawić, tak, do zdjęć. Ty idziesz pierwszy ze mną. Karina, trochę za bardzo się wypinasz. Ja nie wiem, Czy takie zdjęcia będą dobre.
Jak? Okej chyba.
No nie wiem, strasznie tą dupę wypinasz.
No o to chodzi.
Ty, bo ja się boję, że tam może pęknąć ten materiał.
Co pęknąć? Co pęknąć? Jak materiał pęknąć?
Biod, biodro pęknie.
Trochę jest tak nad, nadprężony za mocno.
Wy się cały czas prężycie i wam
Mięsień jest naprężony.
Ale wy też się, wy też wy
wydaje.